Zapaść opieki zdrowotnej pogłębia się. Zadłużenie szpitali rośnie lawinowo. NFZ nie zwraca pieniędzy za poniesione przez szpitale wydatki. Od lat płaci za wykonanie procedury tyle samo, mimo że koszt leczenia w ciągu kilku lat wzrósł czasami o kilkadziesiąt procent. Elity mają się gdzie leczyć, więc mało interesuje ich los normalnego, szarego pacjenta. Mamy najniższe w Europie nakłady na opiekę zdrowotną. Wydajemy na zdrowie około 4,8% PKB, gdy średnia w Europie to co najmniej 6,3%. Te 1,5% różnicy to około 40 miliardów rocznie mniej na leczenie Polaków. Aby poprawić dostępność i jakość usług, skrócić kolejki, dać szansę chorym onkologicznym, zwiększyć dostępność do rehabilitacji osób starszych i rozwiązać setki innych problemów, trzeba natychmiast, a nie za 5 lat, zdecydowanie podnieść nakłady na zdrowie. Wprowadzić alternatywne ubezpieczenia i znieść monopol NFZ jako jedynego płatnika.